Cześć, witam Was. Właśnie zaczął się Electro Wizard Challenge dzisiaj. Postaram się Wam pokazać deck, który wygrał, deck, który doszedł prawie do jedenastu wygranych. Na Facebooku dzisiaj przez cały dzień postaram się umieszczać kolejne deki, które są zwycięskie, żeby Wam troszeczkę pomóc, ułatwić. Może ten któryś deck Wam przypadnie do gustu, któryś Wam da Electro Wizarda. Więc lecimy z pierwszym deckiem. Y, Tutaj macie deck Tagola, Electro Wizard, y, Ice Golem, Tombstone, Elitarni Barbarzyńcy, Hog Rider, Zap, Kula i Mega Minion. Tak wygląda jego deck, którym macie tutaj. Otworzył sobie skrzynię wygraną, Electro Wizarda trafił, więc gratuluję. Tu jeszcze raz pokażę jego deck. Gdyby ktoś nie zdążył, możecie sobie go potestować, może Wam się uda. Kolejnym graczem, który doszedł do jedenastu właśnie wygranych, jest Gierlu. Więc też gratuluję jedenastu wygranych. Jego deck macie właśnie na swoich ekranach. Wygląda tak: Ice Golem, Log, Bowler, Archerki, Elitarni Barbarzyńcy, Miner, Mega Minion i Kula. I już na Facebooku dostaję kolejne wasze deki. Tutaj właśnie jeszcze Gierlu jego opening. Dostaję kolejne wasze deki, więc będę się starał je na Facebooku umieścić. Tylko dawajcie mi screeny z deku i z otwartej skrzynki, żeby były dowody, że to jest jakoś u was. No więc serdecznie gratuluję obydwu graczom i czekam na wasze kolejne zgłoszenia na Facebooku. Tylko pamiętajcie, nie tak na jednej grupie już było, że ktoś próbował się podszywać, że wygrał. Dobra, powodzenia.